Peace, ludziska, witajcie bardzo serdecznie, piąteczka musi być, mój lasny Gasko. Jeszcze bez kamerki, dlatego że przecież nagrywam filmik, żeby nie było takiej posłuchy na kanale. Odbieram nagrody za ligę weekendową i tu kilka słów sprostowania. Prawdopodobnie nagrody będą biedne, prawdopodobnie, dlatego że yy, byłem chory. I to tak dosyć, znaczy chory, no grypa, wiadomo, grypa podobne coś, wszyscy dookoła jesteśmy chorzy, na pewno ci, co oglądają ten film, też są chorzy w tym momencie, czego oczywiście nie życzę nikomu, eee, ale pewnie tak jest. Eee, nie ma streamów ostatnio, dlatego że tak mówię, no cały tydzień dobry, poprzedni tydzień byłem chory i to tak dosyć ostro, eee, więc nie miałem siły oddychać, e, a trzeba było jakoś funkcjonować i tak dalej. Ehm, ale no nie miałem siły nagrywać, nagrywam jak lubię, jak mam ochotę, teraz już jest e, gites, także nagrywam e, ten odcinek mm, dzisiejszy. E, odbieramy tylko nagrody, nie wiem, czy to będą fajne, czy nie fajne, pewnie nie, dlatego że grałem, e, w sobotę grałem pięknie, w sobotę czy w piątek e, grałem pięknie, wygrałem, miałem bilans chyba, nie wiem, dziewięć albo osiem jeden, także był bilans cudowny, w sobotę to było chyba, w niedzielę myślałem, że pogram sobie y, <clears throat> również, a w niedzielę mnie rozłożyło na maksa i nie grałem nic, nie miałem siły nawet grać, a ja czułem, że gdybym zagrał, skończyłoby się to po prostu porażką, a szkoda, bo miałem pre predyspozycję na Golda dwa, jeden, y, a może nawet Elitę, bo forma była naprawdę super. Y, tak wbił się chyba tylko Silver dwa, więc nawet P R pików nie będzie dobrych. No właśnie, dwa mecze brakowało mi Silver jeden, ale niestety... Ale i tak spoko nagrody. Myślałem, że będą gorsze, szczerze mówiąc. Szkoda tylko, że no właśnie, że osiem cztery overalla, że jest limit nałożony i tysiąc punktów kwalifikacji, więc niestety weekendowej obecnej sobie nie pogram. No właśnie, weźmiemy sobie Pope'a. No szkoda, że nie mam możliwości kogoś większego wypikować, może akurat by siadł Mbappé, ale coiny wpadły, dziesięć tysięcy, jakieś tam paczuszki. No i jeszcze oczywiście robimy... E... Odbieram nagrody za Rivals, nie wiem, czy... Mam nadzieję, że wbiłem trójkę. Dwójki na pewno nie, ale chociaż mam nadzieję, że trójka. Nie wiem, chyba trójka. Weźmy niewymienne, oczywiście, żeby mieć dużo kart. Klasyka. Tak, trójka, super. Czyli generalnie wystarczy grać weekendową. No i ekstra. To mi się podoba bez sześć paczek. Chociaż szkoda, bo za, generalnie za dywizję drugą są super paczki. No ale trudno. Może wyleci jakiś piłkarz. Headliners, ale wątpię w to. Duża paczka premium ogólnie to są kiepskie paczki. Tak mi się wydaje, chyba że mnie dzisiaj E A mm, utwierdzi w przekonaniu, że się myliłem. Czy to jest board? Tak. Czy będzie walkout? Nie. O! Co to jest? Ikona? Nie, nie, niemożliwe, niemożliwe. Poczekajcie. Co? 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 Pierwszy raz w życiu ikona mi wyleciała w FIFA. What the fuck? Emilio Butragueño! Co?
Co? Oh my god, pewnie jest niewymienny, ale nie o to chodzi. Jaka karta? <gasps> dziewięćdziesiąt cztery overalla, dziewięćdziesiąt strzałów, ja pierdzielę, ikona, Prime! Jestem autentycznie w szoku. Usiadłem do tego materiału z takim nastawieniem, że otworzę paczki i wam nagram film, a wyleciała mi ikona. Jezu, to jest jeszcze lepsze niż Headliners. dziewięćdziesiąt dwa, o Boże, jak on jest wymienny, to wygrałem FIFA po prostu. Ja pierdzielę. Ah. Szok. Szkoda, że nie ma kamery, ale chyba ten brak kamery daje mi szczęście, ja nie wiem. Bez kamery tydzień temu wyleciał Salah, teraz wyleciała ikona. Pierwsza moja ikona w życiu to jest w Fifie. Pierwsza moja ikona w życiu w Fifie, także to jest magiczny moment. Czekajcie, zdążę zrobić zdjęcie, czy mi jej zabierze to? Nie. Ja pierdzielę, niech ten obraz trwa wiecznie. Ikona z... Ja... To jest paczka za piętnaście chyba tysięcy tylko. Zdziwiłbym się, gdyby było coś jeszcze. Oczywiście niewymienna. Jak żeby inaczej. Ktoś powiedział, no Nygus, jakbyś wziął wymienną, to byś trafił ikonę. Właśnie, że nie. Bo w niewymiennej paczce, i to mówią wszyscy youtuberzy, drop jest losowy. Czyli może wycile-, wylecieć Neymar, a może ci wylecieć właśnie Ander Herrera. Yy... No jestem w szoku. To jest ikona Prime, Emilio Butragueño, także on oczywiście ląduje do składu. Jezu. Pięć gwiazdek słabszej nogi, trzy gwiazdki sztuczek. Yy, Zwykły Butragueño to jest dzik, ale to, co tutaj wyleciało, to ja jestem... No ja jestem w szoku, tak? Ja jestem... Ja, ja w to nie mogę... Ja się czuję, jakbym trafił Cristiano Ronaldo w tym momencie, a on jest od niego lepszy. Patrz po statystykach. Wykończenie. Ustawienie w ataku. Patrz, wszystko ma na maksa. Główki osiemdziesiąt osiem. Tempo. Jak on dostanie na przykład, nie wiem, kartę na przyspieszenie tempa, to on jest drugim Mbappé. On jest lepszy od Mbappé. Jezu, ja w to nie wierzę. Ten opening już mogę... Ja mogę już dobrze iść do domu. Hit, że jestem w domu. Ale chodzi o to, że ja mogę ten opening już dobrze zamknąć i... Aż chyba pomoczyłem podkładkę, oplułem się chyba, nie wiem, co się stało, ale nie mogę w to trochę uwierzyć. Z ciekawości zobaczę, ile on kosztuje, ale... No nie mogę w to uwierzyć, że wyleciałem ikona. Też zobaczyłem białe flarę i byłem trochę... Trochę nie dowierzałem, że to jest ikona, no bo mówię, jak? Ja? Ikona? Ja? Ikona? Ja pierdzielę, dwie karty na rynku tylko. Jakby dwa miliony w paczce wyleciało mi teraz, nie? To jest jakiś błogosławiony dzień, ja nie wiem. Dwa miliony. Teraz patrzcie to, gdyby on był wymienny, na przykład, oczywiście, ja i tak jestem zadowolony, ale gdyby on był wymienny, to skład, skład marzeń bym sobie zbudował.
Ale to nie zmienia faktu, że... No, że wygrałem życie. Ta ikona tak naprawdę będzie, pra- prawdopodobnie ona będzie grała do końca gry. Także tutaj, no bo jestem prawie pewien, że nic więcej nie wyleci. I to mówię, i to nie jest tak, żebyście napisali, jakbym wziął wymienną, to by wyleciała ikona. Nie, bo w wymiennej już yy, właśnie dropy są na podstawie tego, ile kosztuje piłkarz. Eee, Kai Havertz prawdopodobnie idzie na S P O, tak mi się wydaje. A na atak no pójdzie Butragueño, no tu nie ma innej możliwości w ogóle, razem z Wernerem. Ja pierdzielę, jeszcze ikona Prime. Trochę nie chce mi się w to wierzyć, co się teraz wydarzyło w moim życiu. Jaki on jest w ogóle nożny? Nie sprawdziłem. Prawo. Musi być tak. Cyk. Ja pierdzielę. Teoretycznie mogę zrobić skład, gdzie on jest tylko na szpicy i to wystarczy, bo Wernera to w sumie gniecie każdą statystyką. Ale Werner też jest O P, więc tak naprawdę... No zobaczymy. Nie, nie będę, nie będę zaraz przeciągał odcinka. Wow. Wow. Złota rzadka paczki kart, skąd to mam? Nie wiem. Nie wiem, ale no nie liczę, szczerze mówiąc. Jeżeli będzie jakikolwiek walkout jeszcze, to i tak jest dobry opening, ale... To jest kolejny board? Nie, nie, no ja, ja mówię, ja czuję, że to już nie wyleci nic kompletnie z tych paczek. No po ikonie to czego możemy się spodziewać? To już jest... Będziemy takie karty dostawać cały czas. Ja pierdzielę, wyobraźcie sobie, że ten gościu byłby wymienny, nie? To jest w ogóle... Nie wiem. Nie wiem jak to było, nie wiem jak to opisać w ogóle. Jakby on był wymienny. Nie wiedziałem, co z tymi coinami zrobić. Mamy dwa miliony coinów na koncie, nie? I raczej nie kupiłbym sobie lewego już headliner. Tylko kupiłbym sobie... Nie wiem, Cristiano Ronaldo na przykład, albo Messiego. Ale to nie zmienia faktu, że mamy Messiego w składzie, bo to właśnie Emilio Butragueño. No, takie rzeczy generalnie są z tej paczki, więc ja byłem zdziwiony, że jest walkout, a gdzie dopiero ikona i to jeszcze ikona Prime. Wow. Możecie pisać w komentarzach, jaką formację można zrobić pod niego. Prawdopodobnie taką, gdzie on jest na szpicy typowo. Nie wiem, czy Werner w ogóle będzie potrzebny. Ale z drugiej strony Werner też jest spoko, nie? Mega paczka. Z tej paczki to jeszcze może się urodzić, ale... No zobaczymy. Mega paczki teraz są droższe, kosztują czterdzieści pięć tysięcy coinów, ja nawet nie wiedziałem. No, ale zobaczcie to. Po ikonie, potem jak wyleciała ikona, to nie leci absolutnie nic. Więc szczerze mówiąc, y, player picki były do dupy, ale to co wyleciało dalej, to wam powiem, że jest godne uwagi. I trzy mega paczki jeszcze do otwarcia. Czyli generalnie, no ja liczyłem właśnie na taki opening, nie licząc Butragueño. O, ale jest, jest, jest walkout, znaczy board. O, ale bym się zdziwił, gdyby walkout, nie? Ale dobra.
Haller chyba. Tak. Jakby jeszcze wyleciał Ones to Watch, to chyba z krzesła się przewrócił. Ale nie, no <clears throat> przepraszam. Eee... O, Sissoko. Nie wymagajmy, nie wymagajmy po takim czymś, co się wydarzyło w naszym życiu, nie wymagajmy czegoś więcej. Wyleciał, wyleciała ikona Prime, więc... Kolejny? Nie. Ale fajne są te te... Faktycznie to myli trochę, bo wam się wydaje, że macie Ones to Watcha, to takie zrobili ten... Taki troll trochę ze strony jej. Ale dużo kart, super. Super, że dużo kart jest. Kurde, ale fajnie, że mam ikonę, mogę teraz te hybrydy robić. Basti będzie miał zgranie, ale dobrze, dobrze. Ikona jest zawsze, ikona jest zawsze fajna do hybryd. Tak naprawdę. Jeszcze na koniec board. Nie, ale nie walkout. Kto to jest? A, Grimaldo. osiem trzy, a to spoko. Obrońca osiem trzy to jest bardzo okej. Do S B C na przykład. No i Vasquez, cała w ogóle ekipa. tysiąc coinów, super. Zmiana to była paczka? Nie chyba. Dobra, trudno. O Jezu. W szoku jestem. Na pewno zagram sobie dzisiaj meczyk i pewnie na streamach potestujemy go. Stream będą niedługo. Albo ogarnę kamerkę i zrobię stream. Napiszcie, czy będziecie chcieli stream bez kamerki, czy wam to będzie mega przeszkadzać, czy nie. Eee, no szok, po prostu szok, że wyleciała ikona Prime, że ja to nagrałem. Jest dowód w postaci filmiku. Wrzucam to od razu. Dajcie. Dajcie łapkę w górę. No musicie dać łapkę w górę po takim odcinku. Trzymajcie się. Hej, hej.